Dzień dobry, witam Was ponownie w Smart Rozmowach. Moim i Waszym gościem ponownie jest Natalia Wasielewska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Doradca podatkowy, osoba zajmująca się też prowadzeniem bloga Pani Podatkowa. Tak? W poprzednim odcinku, do którego Was serdecznie zapraszamy, mówiliśmy o tym, kim jest doradca podatkowy, gdzie można go znaleźć i w jakich sytuacjach można na niego liczyć.
Zgadza się.
Dzisiaj zajmiemy się tymi sprawami, czyli ty, tymi, o których wspomnieliśmy, a dzisiaj rozwiniemy. Natalio, witam Cię ponownie.
Dzień dobry.
Dobra, okej. Rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób działa doradca podatkowy. Jednak chciałbym się dowiedzieć od Ciebie, czy są jakieś mity związane z podatkami, które warto znać.
Tak, istnieje wiele mitów. Generalnie jakby panuje takie przekonanie, że podatki są straszne, że tutaj jakby w kontekście zakładania działalności gospodarczej, no to oczywiście nie warto, nie opłaca się, no bo większość pieniążków, które zarobimy, zostaną przekazane do budżetu państwa. Natomiast no, no właśnie nie do końca tak jest. I tutaj a, właśnie rola doradcy podatkowego polega na tym, żeby tak przeprowadzić tego podatnika, tak przeprowadzić tego przedsiębiorcę mm, przez ten wybór formy prowadzenia biznesu, żeby te podatki były jak najmniejszym obciążeniem dla niego, żeby składki zusowskie były jak najmniejszym obciążeniem. Jeżeli chodzi natomiast o samo zakładanie i rozpoczynanie prowadzenia działalności, no to również tutaj jednoosobowa działalność gospodarcza, no to jest kwestia trzydziestu minut bez konieczności wychodzenia z domu. Jeżeli chodzi o spółki, no to w miarę, w miarę już tutaj zapotrzebowania, w zależności od tego, czy chcemy, żeby to była taka standardowa, najprostsza umowa spółki, czy parę jakichś kwestii chcemy rozwinąć, no to może to potrwać troszeczkę dłużej, natomiast no to również nie są jakieś bardzo czasochłonne e, procesy. Dlatego myślę, że tutaj mm, wiele osób jest dosyć mocno zrażonych podatkami, prowadzeniem działalności. Natomiast no, jeżeli ktoś ma dobry pomysł na biznes, to oczywiście jeżeli zrobi to wszystko świadomie, przy partnerstwie doradcy podatkowego, który te najlepsze rozwiązania, najlepsze drogi będzie potrafił mu wskazać, to na pewno gdzieś tam te zarobki będą zadowalające. I to, o czym też wiele osób zapomina, no to jest też fakt, że jeżeli jesteśmy zatrudnieni na umowę o pracę, no to my nie do końca zauważamy, ile ten pracodawca tak naprawdę od tej pensji brutto nam odciąga i później przelewa na nasze konto. No to też jakby tam jest zawarty podatek, tam są zawarte składki zusowskie i gdzieś tam po prostu o tym zapominamy i dopiero na etapie, jak prowadzimy własny biznes i tak poniekąd płacimy to z własnej już kieszeni i widzimy, jak wysokie są te obciążenia, no to jesteśmy trochę przerażeni. Natomiast no, jakby często i gęsto te obciążenia na działalności gospodarczej no, są jednak niższe od tych, które gdzieś tam pracodawca musi odprowadzać.
Jeśli dobrze rozumiem, to doradca podatkowy jest takim tłumaczem z hebrajskiego na nasze. Szczerze podzielam strach, o którym mówisz, jak najbardziej. Ludzie boją się tego, moim zdaniem, ze względu na to, że jeśli zrobię błąd, czeka mnie kara.
Tak, e, rzeczywiście doradca podatkowy jest swego rodzaju tłumaczem i przekaźnikiem, no bo nie ukrywajmy, jeżeli osoba, która nie jest związana z podatkami, otworzy ustawę chociażby o podatku dochodowym od osób fizycznych, no ciężko będzie jej się po prostu połapać w czymkolwiek i zrozumieć sens tych przepisów, dlatego rolą doradcy podatkowego jest wytłumaczenie i, i wyjaśnienie tych regulacji w taki sposób, żeby przedsiębiorca świadomie wiedział, co go czeka um, i z czym to tak właściwie się je. Jeżeli chodzi o te kary, no to pamiętajmy, że, że każdy błąd można poprawić, a każde jakieś niedociągnięcie, omyłkę, um, wszystko można skorygować generalnie. A jakby to też nie jest tak, że te urzędy skarbowe to jest taki straszliwy organ, który gdzieś tam tylko czyha na nasz błąd. Um, Urzędy skarbowe rzeczywiście wyłapują te nasze błędy i zwracają się później o, o ich poprawienie. Natomiast no, te kary, no to już w zależności od tego, czy to jest rzeczywiście jakaś po prostu omyłka, a czy jeżeli jest to jakieś świadome działanie, to oczywiście mamy się czego bać. Natomiast jeżeli po prostu wynika to z jakiejś niewiedzy, z jakiegoś niedopatrzenia, to można to skorygować i, i gdzieś tam to się obędzie, a obejdzie bez większej, a większych problemów. Ewentualnie dopłacimy jakieś odsetki do podatku. Natomiast no, to są takie naturalne konsekwencje popełnienia błędu.
Mhm. Dobrze jest mieć takiego anioła stróża, jeżeli chodzi o podatki, no i też tutaj w późniejszym czasie kogoś, kto będzie nam tłumaczył, jak to wszystko działa. Czy jakieś mity jeszcze przychodzą Ci do, na myśl?
E, tak, e, przychodzi mi na myśl taki mit, że na przykład zakładanie działalności to, to jest e, ogromna formalność, sterta papierów i, i chodzenie od urzędu do urzędu. No to nie jest prawda, bo, bo w dzisiejszych czasach, w, dzisiejszy, w dzisiejszych realiach wszystko możemy załatwić online, przez internet, bez wychodzenia z domu. Trwa to rzeczywiście chwilę, moment i te wszystkie formularze są już na tyle domyślne, że każdy będzie potrafił sobie z nimi poradzić. Jeżeli chodzi o takie mity, no to też tutaj te składki zusowskie, najczęściej osoby, które chcą założyć działalność, obawiają się tego, że ojejku, ile ten ZUS będzie mi zabierał, przecież to są jakieś niebotyczne kwoty.
Mhm.
No i właśnie to też nie do końca jest prawda, bo na początkowym etapie działalności przez sześć, a nawet siedem miesięcy, jeżeli założymy tą działalność nie pierwszego, a drugiego dnia miesiąca, to możemy skorzystać z tak zwanej ulgi na start, czyli nie płacimy tych składek zusowskich w ogóle.
A po upływie tego okresu przez dwadzieścia cztery miesiące możemy korzystać z preferencyjnych składek Z U S, które rzeczywiście są w niskiej wysokości i tym sposobem mamy generalnie dwa i pół roku na to, żeby rozkręcić ten swój biznes bez istotnych obciążeń, które, które gdzieś tam mogą paść na nas ze strony ZUS-u.
Mhm.
I wydaje mi się, że to jest taka bezpieczna poduszka właśnie dla tych przedsiębiorców, którzy nie do końca są pewni, czy ten biznes wypali. No jednak po upływie dwóch i pół roku będzie już wiedział, na czym stoi i czy jest gotowy na to, żeby ten ZUS na przykład płacić już w całości, czy też, czy też okaże się, że ten biznes wcale nie był dobrym pomysłem.
Szczerze się przyznam, nie wiedziałem o tym, że można w ten sposób to, to zrobić. Dużo bezpieczniej się czuję, <laughs> słuchając tego, co mówisz. Więc wydaje mi się, że nasi widzowie i słuchacze mogą się też z tym uosabiać. Dobrze, ale tu mamy początek, czyli możemy rozpocząć w ten sposób. Przeglądając Twój blog, czytając Twoje artykuły, widzę, że schodzisz też do dużych szczegółów. A zdziwił mnie jeden temat, jak można koszt siłowni uwzględnić <laughs> w swoich kosztach.
E, rzeczywiście e, jakby mam wrażenie, że, że podatnicy to, to jakby najbardziej kreatywna część naszego społeczeństwa.
<laughs>
I tutaj tak, jeżeli chodzi o siłownię, to to była taka interpretacja, w której sportowiec chciał zaliczyć, profesjonalny sportowiec, który prowadzi własną działalność gospodarczą, no chciał zaliczyć koszty właśnie siłowni, trenera personalnego, jakiejś tutaj rehabilitacji, a nawet wizytu fryzjera i kosmetyczki, no bo, bo jednak promuje ten swój klub, tam był chyba rugby.
Mhm.
I tutaj organ podatkowy przychylił się do tego, do poglądów tego podatnika i uznał, że rzeczywiście te wydatki są związane z prowadzoną działalnością, mają wpływ na uzyskiwane przychody, dlatego można je rozliczyć w, kosztów, w kosztach. I, i takich przypadków rzeczywiście można mnożyć. Całkiem świeża interpretacja dotycząca tego, że influencerka może rozliczyć w podatkowych kosztach wizyty u kosmetyczki. Tutaj chodzi o stylizację paznokci i również organ podatkowy no, był przychylny i stwierdził, że okej, skoro ta influencerka zajmuje się nagrywaniem filmików kulinarnych, na których widoczne są jej dłonie, to dobrze, może rozliczyć w takim razie wizyty u kosmetyczki w kosztach. Rzeczywiście dużo jest takich, takich smaczków, które gdzieś tam można wyłapać. Myślę tylko współpracując chyba z doradcą podatkowym, rozmawiając z nim i, i szukając tych sposobów na obniżenie swoich obciążeń podatkowych.
Mhm.
Pamiętajmy, że to wszystko jest legalne, jakby my się zwracamy do organu z takimi zapytaniami, a organ się wypowiada na ten temat, więc tutaj też mamy zapewnioną odpowiednią ochronę.
Mhm. Mówiliśmy też w poprzednim odcinku o tych błędach, co jeżeli przyjdzie kara. No właśnie to zapytanie nie jest od razu karą.
Nie.
Z takich um, porad, często nasi goście otrzymują porady albo jakieś mm, hasła życiowe, które niosą ze sobą cały czas. Czy jest jakaś porada, którą dostałaś od kogoś, pozytywna, którą chciałabyś przekazać?
A tak, w moim przypadku to, to jakby rzeczywiście jest bardziej taka sentencja, a natomiast dotyczy ona tego, żeby nigdy nie rezygnować z celu tylko dlatego, że osiągnięcie go wymaga czasu, no bo czas i tak upłynie. A i rzeczywiście to się sprawdza tutaj w kontekście właśnie bycia doradcą podatkowym. Wymagało to dużo czasu, dużo pracy, żeby ten cel osiągnąć i, i żeby ten wpis na listę uzyskać. Natomiast no, ten czas i tak by upłynął, więc dobrze, że spożytkowałam go w taki sposób, a nie zraziłam się do tego i, i nie odpuściłam a, bardzo szybko.
Czego Ci gratuluję. Ale w odbiciu od tego, czy jest może jakaś najgorsza rada, jaką dostałaś?
E, że nie warto być doradcą podatkowym w tak młodym wieku. A tutaj jakby rzeczywiście wiek dosyć często jest wypominany. Natomiast w moim przekonaniu wiek to tylko liczba, a to, jakie mamy doświadczenie, jaką mamy wiedzę, to gdzieś tam dopiero wychodzi w relacji z klientem.
Mhm.
I nie zawsze trzeba się sugerować tym, że ktoś, kto ma trzydziestoletni staż w zawodzie, będzie lepszy od tego, kto, kto ten staż ma na przykład trzy, cztery czy pięcioletni, bo nie zawsze to w ten sposób działa. Podatki to jest rzeczywiście taka branża bardzo rozwojowa, dużo się tutaj dzieje.
Mhm.
Natomiast no, myślę, że, że odpowiednie kompetencje, które nabywa się właśnie przechodząc tą ścieżkę dojścia do zawodu, to znaczy przygotowując się do tego egzaminu, zdając go, odbywając półroczną praktykę a i później pracując w tym zawodzie, no to już naprawdę dosyć szybko, jeżeli ktoś się dobrze czuje w podatkach, a, no można, można działać dobrze, poprawnie i można ufać tym osobom.
Mhm. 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 Natalio, słuchając Cię, wiem, że ta osoba, która tu powiedziała, że za młodym, żeby zostać, nie miała racji. I nasi słuchacze, i nasi widzowie na pewno potwierdzą to. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie. Bardzo miło było Cię gościć.
Dziękuję również.
Do zobaczenia w następnych spotkaniach. Jeśli chcecie, aby Natalia pojawiła się u nas znowu, piszcie przemiłe komentarze. Dzielmy się wiedzą. Wszystkiego dobrego.